Cześć moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo ciepło i dzisiaj zapraszam Was na projekt Denko. W końcu chcę się pozbyć tej ogromnej siaty, która mi przeszkadza w mojej szafie i dlatego Wam pokażę, co udało mi się skończyć i Wam powiem, czy kupię ponownie, czy nie. Będę wyciągała tak jak leci po kolei, ponieważ no nie dałam rady tego jakoś ułożyć w kategorię. Dobra, zaczynam akurat od kąpieli. Pierwszą rzeczą, która mi się chwyciła, jest sól do kąpieli z Be Beauty z Biedronki. Uważam, że jest to naprawdę rewelacyjna sól za naprawdę małe pieniądze, dosyć wydajna. <clears throat> Zakupiłam sobie już dwie, tylko innym tym razem, o innym właśnie aromacie. Kupiłam i lawendę, i oliwkę. To jest pomarańcza i rokitnik. Naprawdę, słuchajcie, Biedronka nam takie fajne rzeczy oferuje za takie małe pieniądze, że wydaje mi się, że warto po prostu z tej oferty skorzystać. Dalej, oliwka Hip, oliwka pielęgnacyjna, bardzo wszystkim dobrze znana, chyba nie muszę tutaj po prostu się rozpowiadać na ten temat. Bardzo fajnie pachnie, bardzo fajnie nawilża. O, coś się nie fokusuje, dlatego bardzo Wam serdecznie polecam, ale chyba po prostu wszyscy już ją tak dobrze znają, że nie muszę polecać. Dalej masło do ciała Sopot Spa. Ja bardzo lubię w ogóle tą serię z Ziai. Uważam, że pięknie pachnie. To masło było takie bardzo delikatne, bardzo lekkie, nie lepiące się i pięknie właśnie pachnie. Myślę, że na pewno jeszcze się kiedyś skuszę. Nawet jeszcze pudełko, słuchajcie, bardzo, bardzo ładnie pachnie. Ja już też wykańczam, w zasadzie powinnam Wam tutaj przynieść i pokazać żel pod prysznic właśnie z tej samej serii, bo kupiłam i żel, i masełko. Słuchajcie, żel też jest niesamowicie wydajny, jeszcze ma pompkę, więc po prostu czego chcieć więcej, dlatego na pewno się skuszę. Bardzo, bardzo fajna seria. Szczególnie taka, słuchajcie, bym powiedziała na lato. Na lato naprawdę bardzo fajna i orzeźwiająca. Co jeszcze tak mam tutaj? O, tutaj jeszcze mam, słuchajcie, Ziaję, płyn do higieny intymnej. Ja już Wam kiedyś mówiłam, że ja bardzo lubię te produkty. Też dostawałam komentarze, że niektóre dziewczyny po prostu odczuwają jakieś podrażnienia, że podrażnia, że jakieś tam zaczerwienienia, swędzi i tak dalej. U mnie się nic takiego nie dzieje, ale wiadomo, każdy z nas inaczej po prostu będzie reagował na kosmetyki i na ich skład. Ja jestem bardzo zadowolona. Ja przede wszystkim lubię to, że te butelki są duże, to jest pół litra, mają pompkę, są bardzo wygodne i bardzo, bardzo wydajne. Ja, słuchajcie, to kupiłam w czerwcu, a mamy styczeń, połowę stycznia i naprawdę jestem bardzo zadowolona. Dalej, co mam tutaj jeszcze do pielęgnacji tak ciała? No nieważne, nie chcę, słuchajcie, tutaj po prostu grzebać jakiegoś hałasu robić wielkiego. Czas na szampony. Pierwszy szampon, który mi się skończył, to jest właśnie z Lee Stafford. Mówiłam Wam, że jest to szampon, który ma powodować wzrost włosa. Tutaj nie jestem Wam w stanie tego, słuchajcie, powiedzieć, bo ja nie mierzyłam tych włosów, nie robiłam im żadnych zdjęć, więc nie wiem, ja im daję po prostu ogromnego plusa za zapach, który jest nieziemski, pachnie jak perfumy Angel. Uwielbiam, ale uważam, że za tą cenę produkt jest bardzo niewydajny. Moje włosy no już nie są krótkie, tak, no umówmy się, one są średniej długości i Po prostu mi by się nie opłacało kupować. Owszem, w promocji z maską, z odżywką można się skusić, ale tak sam, żeby po prostu tak szampon 200 ml, no jednak trzeba go troszeczkę dużo użyć. Jest bardzo mało wydajny, więc myślę, że bez promocji na pewno go nie kupię. Odżywkę i maskę używam dalej cały czas, jeszcze tam dosyć sporo zostało. Kolejnym szamponem, nie, tutaj jest akurat odżywka z Herbal Essence, to jest Dazzle and Shine, po prostu jedna wielka, słuchajcie, masakra. Szampon zużył mój facet, a ja tą odżywkę używałam do golenia nóg. Coś strasznego, przetłuszczał, obciążał włosy, po prostu nigdy więcej. Kolejny szampon to jest Timotei Golden Highlights do włosów blond albo właśnie do pasemek. Ja takie pasemka posiadam. Teraz już mam taką troszeczkę ulepszoną wersję też tych szamponów. Ja jestem bardzo z nich zadowolona, bardzo ładnie pachną, włosy pięknie lśnią, ten kolor, ten blond, słuchajcie, absolutnie w żaden sposób mi nie zrobił się pomarańczowy, ani jakiś taki brzydki. Pielęgnowały moje włosy, ja używam też odżywkę. Bardzo, bardzo fajna seria, zarówno jak i dla brunetek, tak jak i dla blondynek. Dalej, słuchajcie, oj, to będzie kontrowersyjny produkt, Bioderma. To jest Sensibio, ta czerwona. Owszem, była kupiona w promocji, także fajnie. U mnie, słuchajcie, ten produkt się nie sprawdza. Ja nie widzę żadnej różnicy pomiędzy tym a jakimś innym. Też mi podrażnia oczy. Chociaż na początku byłam całkiem zadowolona, bo mówię, o, <clears throat> nic nie szczypie, jest ok, mogę otworzyć oczy normalnie po przemyciu wacikiem. Tak było przez może pierwsze 2 tygodnie. Później, no po prostu, słuchajcie, łzy, jak nie wiem, no mi Bioderma kompletnie nie podeszła. Ale mam ochotę wypróbować też te inne. Może, nie wiem, niebieska czy zielona byłaby o wiele lepsza. No słuchajcie, jakoś u mnie, no nie za bardzo szukam dalej jakiegoś płynu micelarnego, który mi będzie odpowiadał, a w szczególności moim oczom, słuchajcie, bo mam tak wrażliwe oczy, że naprawdę no ciężko znaleźć mi coś do ich pielęgnacji, do zmywania makijażu. Dalej, jeżeli chodzi o zmywanie makijażu, to tutaj mam chusteczki, które się nazywają Beauty i Serre, do normalnej i mieszanej cery. One są z Lidla. Słuchajcie, rewelacja. Te chusteczki są rewelacyjne. Cały makijaż mi zmyły, wodoodporne, nie zostawiły żadnej, słuchajcie, jakiegoś brudu na twarzy, gdy później przemywałam tą twarz żelem. Ja jestem z nich bardzo zadowolona. Jest ich 25, no szkoda, że ich jest tak mało, ale słuchajcie, no cena jest, nie pamiętam, ale no taka po prostu śmieszna, bo jest naprawdę, są bardzo, bardzo tanie i ja jestem z nich bardzo zadowolona i jak będę następnym razem w Lidlu, to sobie na pewno je kupię. Dalej tutaj oczywiście hydrolat z Kocanki, mój ukochany hydrolat z Biochemii Urody. Filmik na temat kosmetyków z Biochemii Urody jest na moim kanale, także jeżeli chcecie się dowiedzieć, co ja konkretnie o nich myślę, to serdecznie zapraszam.
Tutaj mam jeszcze z Biochemii Urody, a przynajmniej miałam, ale widzę, że chyba musiałam gdzieś wyrzucić. Może już wyrzuciłam masło, słuchajcie, ze skrzypu. Też mi się skończyło. Uważam, że świetnie nawilża skórki wokół paznokci, czy właśnie u paznokci u stóp, czy u rąk. Rewelacja. Myślałam, że słuchajcie, miałam to pudełko, ale widzę, że nie mam. Kwas hialuronowy też już mi się skończył. Jedno serum z granatu też mi się skończyło, ale tak jak mówię, nie będę się tutaj wypowiadała, ponieważ filmik na moim kanale jest o biochemii urody, więc serdecznie Was zapraszam. I też już mi się kończy maseczka morska, już naprawdę na ostatnie użycie mi zostało. Kocham, po prostu absolutnie uwielbiam spirulinę. Śmierdzi, ale jest rewelacyjna to, co robi z buzią. Dalej, jeden peeling z Synergen. Ja mam jeszcze, słuchajcie, drugi. Ja już Wam mówiłam, jest bardzo, bardzo mocny, dlatego ja go używam albo do stóp, albo do rąk, albo do brzucha, a na twarz ewentualnie, jak słuchajcie, mam jakiś taki, nie wiem, coś nie tak jest, że widzę, że ta skóra potrzebuje takiego konkretnego tarcia, to wtedy go sobie używam. Ale nie jest ogólnie taki strasznie, strasznie najgorszy, absolutnie dla suchej czy delikatnej skóry to nie będzie odpowiadał. Tutaj też mam, słuchajcie, peeling z Sanctuary. Radiance Exfoliator. Słuchajcie, nawet sobie nie wyobrażacie, jak ja się męczyłam, żeby ten produkt zużyć. Po prostu tragedia, go dostałam. W zeszłym roku go kupiłam jakoś, bo miałam vouchera do Bootsa i nie wiedziałam, co tak mam ja, co kupić, więc zdecydowałam się na to i żałowałam strasznie. Po prostu też używam go do rąk, do stóp. Okropnie pachniał, w ogóle nic z tą buzią moją nie robił, nie zauważyłam żadnego rozświetlenia ani nic. Tragedia, w ogóle Wam nie polecam, nie polecam. Dalej, witamina E, dwie akurat są buteleczki. Ja tam bardzo często sobie właśnie jakieś hydrolaty przelewam, żeby mieć po prostu ten atomizer, ale teraz nie mam nic do przelania, muszę sobie zakupić. Nie wiem, mama do mnie będzie przyjeżdżała na mojego małego urodziny, ale nie wiem, czy już mi zdąży zamówić, może się uda, to zostawię sobie właśnie, żeby móc sobie przelać. Dalej, kolejny dwufazowy płyn do makijażu oczu i ust Delia. Ja byłam bardzo zadowolona z tego produktu, on mi właśnie nie podrażnił oczu, ale on nie nadaje się po prostu do całej twarzy, ponieważ jest zbyt tłusty, ale do oczu jak najbardziej tak, także nawet byłam z niego całkiem zadowolona. Dwa zmywacze do paznokci, Biedronka i Tesco. Tesco masakra, <laughs> śmierdzi, wysusza okropnie.
Ups, przepraszam bardzo. A Biedronka niby ładnie pachnie, ale to też jest, słuchajcie, taka kwestia sporna, też bardzo wysusza skórki, dlatego nie mam tu Biedronki, więc nie kupię. Dalej, kolejny dezodorant z Sure, ten Bright, uwielbiam, mam oczywiście w łazience kolejną butelkę, cudownie pachnie, cudownie chroni, no tylko zostawia niestety białe ślady na czarnych ubraniach. Dalej, co ja tutaj jeszcze mam? Skończył już mi się po prostu ewidentnie Effaclar A. Czy Wy coś widzicie? A i I. Widzicie, po prostu stan tej tubki jest masakryczny. Super sobie radził z jakimiś wypryskami, z jakimiś delikatnymi po prostu, nie wiem, grudkami czy coś. Bardzo szybko łagodził stany, które się robiły jakieś zapalne. Powodował albo bardzo szybkie wyleczenie jakby jakiegoś pryszcza, albo właśnie zapobiegał powstaniu. Gdy zauważyłam, że coś mi zaczyna wychodzić, to szybko, szybko Effaclarem i naprawdę bardzo złagodził i nie spowodował to, że ten pryszcz się jakiś, słuchajcie, nie zrobił z ropą czy coś takiego, więc na pewno jeszcze kupię. Jeżeli chodzi o makijaż, to Inglot mi się skończył. Ten podkład równoważący. Mam, słuchajcie, 3 w zanadrzu. Tak go uwielbiam. Uwielbiam po prostu. Jestem zauroczona, zakochana. Super sprawa. O, telefon dzwoni do mnie. I tutaj mam z My Secret Loose Powder Transparent. Też Wam mówiłam, że rewelacyjny puder, świetnie matuje, naprawdę buzia się nie świeci. Tak jakby mam wrażenie też przedłużał troszeczkę właśnie ten nasz makijaż na tej buzi. Ja już mam drugie opakowanie, które też mi się kończy i też po prostu chyba poproszę mamę, żeby mi przywiozła kolejne opakowanie, bo jestem z niego zadowolona bardzo. Za taką małą cenę, niską cenę, to naprawdę warto sobie sprawić go, a przynajmniej wypróbować. I dalej tusz do rzęs z Oriflame'u, ja już Wam też go pokazywałam, Wonder Lash Waterproof Mascara. Uważam, że jedna naprawdę z lepszych maskar wodoodpornych, które miałam. Robił mi po prostu wachlarz z rzęs, naprawdę. I tutaj mam jeszcze jakąś oliwkę do paznokci, to jest Cuticle Oil i to jest Salon Services i on po prostu w zapachu ogórkowy, który jest cudowny. A tak to dla mnie, słuchajcie, oliwka do paznokci to jest oliwka do paznokci, każda jest tak naprawdę dobra. I tutaj mam jeszcze Rose Hip, taki bardzo malutki olejek właśnie do ciała, który zawiera witaminę A, C, D i E. I on jest, słuchajcie, właśnie na blizny, taki olejek przeciwstarzeniowy, na zmarszczki. Ja go oczywiście używałam na rozstępy.
Czy podziałał? No nie powiem Wam, bo ja po prostu tyle, ile ja specyfików naraz używam na rozstępy, to po prostu no nie mogłabym Wam powiedzieć, który zadziałał, a który nie. Dobrze znacie zdanie moje na temat właśnie pielęgnacji rozstępów. Ja uważam, że trzeba nawilżać czymkolwiek się da i nie ma sensu wydawać po prostu pieniędzy na bardzo, bardzo drogie kosmetyki. I ostatnią rzeczą to jak Wam robiłam filmik, ale to bardziej był przeznaczony dla mam filmik, właśnie Baby Room Tour, to zapomniałam Wam właśnie tam pokazać, to znaczy mówiłam, że bardzo lubimy płyny do kąpieli z Johnsona i że najbardziej lubimy ten Bedtime fioletowy, ale tutaj jeszcze znaleźliśmy taki pomarańczowy, który pachnie cudownie, cudownie, taką gumą balonową, jest po prostu boski. I to jest właśnie Bubble Bath and Wash i też nam się skończył, także Wam tak tutaj pokazuję na sam koniec. I to by było, słuchajcie, na tyle. Widzicie, w tej pielęgnacji naprawdę, naprawdę troszeczkę poszło. Aha, jeszcze słuchajcie, skończyły mi się peelingi z Perfekty. Mam jeden, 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 tylko jeszcze w zanadrzu. Nie kupiłam sobie, teraz będą w Polsce, bo jakoś pomimo 5-tygodniowego pobytu w Polsce nie miałam czasu po prostu je kupić, bo za każdym razem mówiłam, a następnym razem, następnym razem i już tego następnego razu po prostu nie było. Ale jestem dalej w nich bardzo, bardzo zakochana i teraz z tego, co kojarzę, to Perfecta wypuściła jakieś nowe, słuchajcie, takie niebieskie. Tylko nie pamiętam, one były jakieś rewitalizujące, coś takiego i po prostu będę musiała jakoś sobie je skołować, a jak nie, to przy następnej wizycie w Polsce na pewno je kupię. Ale dlaczego nie mam tutaj pudełek, bo po prostu Jamie zabrał i się nimi bawił, dlatego... Ale dwa wykończone i czekoladowe i pomarańczowe. Dobra, i to by było na tyle. W końcu idę to wyrzucić i jak będę otwierała szafę, to nie będzie mi tutaj, słuchajcie, wypadało, bo tak właśnie też było. I zakupy z Polski mogę Wam pokazać, jak chcecie, ale nie gwarantuję, że pokażę je wszystkie, bo ja po prostu nie pamiętam, to już było tak dawno, ale kilka nowości w tej mojej kosmetyczce jest, także jeżeli macie ochotę na taki filmik, to dajcie znać. I to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam miłej niedzieli albo poniedziałku, w zależności od tego, kiedy ten filmik się załaduje. Buziaki, pa pa!